A więc witam Was bardzo serdecznie i gorąco. Właśnie jesteśmy na targach Energetab dwa tysiące dwadzieścia jeden, drugi dzień i zaczynamy zwiedzanie, doświadczanie i wszystko z tym związane. A więc jesteście gotowi, to ruszamy. A więc po prawej Schneider Electric, wszystko prezentacje wizualne, bukiety, bankiety i inne rzeczy. Tutaj technologie odkurzania, elektryki, energetyki. Idziemy dalej, idziemy dalej. Stacje transformatorowe S N, N N. Grube tematy elektroenergetyki, zarządzanie siecią i tego inne sprawy. Więc pierwsza, pierwsza hala pokazowa, która jest po lewej, K, którą za chwilę odwiedzimy, a tu po prawej wszystkie systemy po-, pomiarowe i tego typu rzeczy. Firma Ridgid, geolokalizatory, sondy. Weźmiemy sobie katalog i lecimy dalej. Tutaj tak samo hale produkcyjne, stacje transformatorowe. Możemy zajrzeć do środka, jak wygląda taki obiekt. Transformator dwadzieścia kilowatów z tego co widziałem na początku. Rozdzielnica piętnaście na zero cztery. Jak wygląda część z zabezpieczeniami, z automatyką. No na takich projektach właśnie szaf miałem okazję być, pracować w Niemczech. Niestety wtedy jeszcze filmów nie nagrywałem, ale zdjęcia wlecą. A my tymczasem lecimy dalej. Izolatory, rozłączniki na słupach. Tutaj mamy Właśnie całą aparaturę rozłączeniową, szafy średniego napięcia, niskiego napięcia, strefę bankietową, której na targach zazwyczaj nie brakuje. Uścisk dłoni. Kolejny kontener, a więc stacja transformatorowa plus część zabezpieczeniowa. I lecimy dalej. Co mamy dalej? Też część zabezpieczeniowa. Tu jest magazyn Siemensa. Część firmy Siemens. Traki reprezentacyjne. Zobaczymy, co tu możemy.
No, no. Ale się trzeba przepinać, a tak to wie pan, o co chodzi. Nie od razu pięć a jeden to jest różnica, nie?
Tutaj wszystko od sieci wyższego napięcia mieliśmy. Naprzeciwko trochę automatyki, sterowników, rozłączników.
I też mamy, mamy dwie taryfy, tutaj możemy sobie ustawić też na śrubę.
Czyli w razie czego z Konradem się dogadywać na łóżku, jakby co.
Tutaj mamy taryfę pierwszą, taryfę drugą.
Mogę spróbować.
Jakie one muszą mieć certyfikaty?
Nie ma sensu, już nic więcej nie ma, wiesz. Zabiorę co trzy, to
Wszystko od zabezpieczenia sieci.
Proszę bardzo.
Pytanie hali K. I co my tu mamy? Systemy pomiarowe od gazu. Rynek elektryczny Warszawa. Specjalistyczne złącza firmy Hummel. Stosowane w maszynach różnego typu, w maszynach C N C, w silnikach, w encoderach. Po drugiej stronie Technika przewodów energetycznych. Technika świetna, Warszawa, LEDy, izolatory, firma Gliwice, różnego typu taśmy, izolatory, tabliczki ostrzegawcze po lewej stronie, ubrania ochronne B H P, sprzęty Hioki, multimetry, elektronika pomiarowa, miernictwo, analizatory sieci, generatory, Kobylanka, różnego typu też materiały, fabryka transformatorów w Żychlinie, bez transformatorów. Są to rozwiązania dla transformatorów mocy. Tu też materiały izolacyjne, dielektryczne, pomiary temperaturowe kamerami termowizyjnymi, automatyka i pomiary, firma Introl, Katowice, rurki termokurczliwe firmy Selpak, I narzędzia. Narzędzia, wciągarki, włókna, tak zwane stalki. Firma Klauk. Zaciskarki.
Ja już wiesz, sypią. A my, my, my chyba też o czwartej pójdziemy, bo już jest też coraz mniej. Po co przeciągać, wiesz, jak i tak nie ma. Jestem taki spieprzony przez te ciepło. Znowu się będziecie nachlejecie. Nie, nie, nie.
Przyrządy pomiarowe firmy Testo. Bierzemy ulotkę. Nożycze do cięcia. Narzędzia dla elektroenergetyków. Narzędzia w pełnej izolacji do pracy pod dużymi napięciami. I to by było na tyle z hali, z hali K. A więc kolejne zwiedzanie kolejnego pawilonu. Pawilon N. I co my tu widzimy, co my tu mamy? Na wstępie agregaty prądotwórcze i L E D. L E D Europe. Agregaty. Systemy naświetlania L E D owego. Systemy łączeniowe, światłowodowe. Firma J D System. Drukarki oznaczników. Oznaczenie do rozdzielnic, do przewodów. Bardzo fajna firma, polecam. Systemy montażowe Roll Farm Łódź pod fotowoltaikę. Poznań, Komp Test, automatyka zabezpieczeń.
Ładowarki, systemy izolacji, Prepero, F and F, automatyka, stacje pogodowe, także jak widzieliście, będziecie mogli zobaczyć na moim kanale stację pogodową, a więc N F F, sekwencyjne oświetlanie schodów. Jakie fajne maskownice są dostępne. Czyli sekwencyjne podświetlanie schodów, to czyli jak wchodzimy, to podświetlają się na przykład nam LEDami i tak dalej. Całe stoisko firmy. Automatyka zmierzchowa, automatyka schodowa, przekaźniki bistabilne, ściemniacze oświetlenia, przekaźniki kontroli faz, kontroli faz, przekaźniki czasowe, regulatory, regulatory temperatury, przekaźniki kontroli poziomu cieczy, na przykład szamba, przekaźniki priorytetowe, ograniczniki mocy, systemy dopuszkowe, radiowe do inteligentnego domu, aplikacja, zegary stojące, programowalne. Stoisko bardzo ciekawe. Systemy zdalnego odczytu i rejestracji, liczniki zużycia energii, przetworniki pomiarowe, zdalne sterowanie G S M, F N F. Po drugiej stronie agregaty już dość dużej mocy.
Tutaj Trim Kraków, elektronika, potencjometry, rezystory.
A ja nie wiem, kto to akceptował, nie? Bo co innego z państwem, jak jest współpraca, prawda?
Bardzo ciekawe stoisko, bardzo dużo możliwości. Systemy pomiarowe, fotowoltaika.
Fotowoltaika. Zrównoważone budownictwo indywidualne. Darmowa energia prosto ze słońca. Ponad osiem tysięcy kilowatów instalacji.
Latarki profesjonalne. A więc jesteśmy, zbliżamy się przed halę G. A po prawej mamy bardzo fajne tutaj stanowisko zintegrowane praktycznie całej eko elektromobilności. Systemy montażowe B A X, panele fotowoltaiczne, banki energii, magazyny energii oraz turbiny wiatrowe, producent i producent obrotnic solarnych. Koszt takiej obrotnicy jest to około dwadzieścia cztery tysiące netto, nie licząc paneli. No i banki energii. A więc tutaj jesteśmy na stanowisku banków energii. Można rzucić okiem kamery tutaj. Dziękujemy. Są tutaj dla domostw, gospodarstw indywidualnych oraz dla przemysłowych farm.
A więc firma N R G, N R G Projekt, która współpracuje tu z wieloma firmami. Taka sytuacja. Kolejna hala G. Oprawy przemysłowe, drogowe, sportowe, naświetlacze LEDowe, Ledolux, Poland.
Proszę nie nagrywać. Jakiej firmy pan jest?
Żadnej. Styczniki próżniowe. Phoenix Contact. Złącza klemowe. Zasilacze. Na razie dziękuję.